Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym vlogu. O, zobaczcie, już mam po buraczkach e, kolorki. E, słuchajcie, witajcie w, tak naprawdę w noworocznym vlogu, bo e, dzisiaj jest trzydziestego pierwszego stycznia, więc e, no już jest czas na podsumowania e, ulubieńców, także to wszystko, słuchajcie, będzie na kanale. E, Ksawcia mi pomaga w kuchni, zobaczcie. Zdążyłam obrać wszystkie warzywa. No chodź, chodź. Zdążyłam obrać wszystkie warzywa, buraczki e, i mój, mój synek, o, proszę tutaj stanąć. Mój synek mi dzielnie pomagał, także można z nim, słuchajcie, w kuchni gotować. On naprawdę jest grzeczny pod tym kątem, a teraz oczywiście turbonoszenie po domu. E, muszę, słuchajcie, jeszcze trochę posprzątać, ale jakoś e, w zasadzie nie jest, nie jest jakoś tak źle, bo e, robiliśmy Wigilię, więc na szczęście mamy posprzątane. Dajcie znać w ogóle, czy e, wasz Sylwester był na białej sali, tak jak nasz. To jest nasza biała sala. Ehm, czy ewentualnie gdzieś wyszliście, jakaś domówka. Generalnie pewnie byśmy wyszli, gdyby nie Ksawcio. E, natomiast słuchajcie, no jego dzień wygląda tak samo jak każdy inny i to nie jest znaczenie, czy to jest Sylwester, czy Wigilia, więc my pewnie o dwudziestej go położymy. E, odgrzeję, słuchajcie, barszczyk, bo właśnie barszczyk robię. Robię śledziki z e, później mm, buraczkami i takie ciasto francuskie, więc e, to są, słuchajcie, nasze dania sylwestrowe. E, ale my generalnie jakoś tak się nie nastawiamy, żeby siedzieć i jeść, więc pewnie obejrzymy sobie jakiś serial. Do tej dwunastej, do pierwszej posiedzimy i no i tak nam minie, słuchajcie, nowy rok. E, a ty przed chwilą spałeś, to chyba nie jesteś śpiący, co? No chyba nie jesteś śpiący, zobaczcie, jak mi się włosy wygięły po drzemce. Także ja dzisiaj chyba nawet nie wiem, czy nie nagram dla was e, takiego domowego spa e, noworocznego. Dobra, słuchajcie, buraczki mi się gotują, pora wstawać, pora do obowiązków. E, I będziemy dawać e, owocka jakiegoś, to jak zwykle grzywka w ząbek czesany, standard. Takie insta dziecko, nie?
A co ty, papuga jesteś? Czy ty jesteś papuga? Halo, papuga! Co tak gadasz? Mamie pomagasz? Wiecie, zmywarka to jest najlepszy moment, kiedy ja jestem sama, bo on się zajmuje, patrzy i zmywarka go bardzo ciekawi, także naprawdę przy nim można zrobić wiele rzeczy, bo jego po prostu to ciekawi. E, więc sobie zawsze wyjmuję naczynia. Kiedyś to myślałam, że nie wiem, zmywarka to nie, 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 na pewno nie, Natan jak przyjdzie to wyjmie, a teraz zmywarka go bardzo zajmuje. No w związku z tym sobie ogarniam, um, sprzątamy ten bałagan. E, o właśnie, pokażę Wam coś. Słuchajcie, kupiliśmy J B L-a Ksawciowi. Bardzo fajna sprawa dla dzieci, bo łączycie pod Bluetooth, możecie, nie wiem, laptopa, em, chyba telewizor z tego co pamiętam, nie wiem, zobaczę. E, I słuchajcie, można go przypiąć, nie wiem, przyszłościowo do plecaczka, a gdzieś do torebki i po prostu sobie jedziemy w podróż. Słuchajcie, dwieście złotych, a jaka radość. Bardzo fajna sprawa, mega Wam polecam. E, w mediach chyba Markt jest dostępny. Także dwieście złotych naprawdę moim zdaniem <laughs> daje czadu. E, I to jest bardzo dobrej jakości głośniczek, także jakbyście szukały czegoś dla swojego dziecka, to polecam Wam J B L. Są różne kolory, czerwone, różowe, złote, żółte. E, my chcieliśmy szare, no żeby nam, że tak powiem, do wszystkiego pasowało. A! Jezu. Żyjemy, amortyzacja Pampers była. Tak, wszystko w porządku. Tak, wszystko w porządku. Och, ja to czasami dostaję zawału, a czasami to na luzie. A dobra, musi się nauczyć. Generalnie Ksawcio ma bardzo rozwiniętą motorykę, więc e, muszę Wam powiedzieć, że on jest mega szybki, wszędzie jest, wszystko sobie wyciąga z tych koszy, zobaczcie, wszędzie ma zabawki. Wczoraj na przykład już mi się nie chciało sprzątać i wszystko sobie wywalał z tego żółwia, którego dostał od mojej przyjaciółki. W ogóle uwielbia go zamykać, otwierać, zamykać, otwierać. O, teraz też go zaciekawił, ale... No, sprzątaj, sprzątaj! Chowaj do żółwia. A no, więc muszę trochę tutaj ogarnąć jeszcze i tutaj, słuchajcie, są wasze paczki. To są wasze paczki. E, jak, jak widzicie, ja mam generalnie wszystkie paczki P R-owe, które dostaję albo z zamówień, mm, sobie zostawiam, bo e, robiłam wyprzedaż ubrań. E, ja w ogóle czasami robię na Instagramie, o właśnie, jeszcze to na mnie czeka. Robię, słuchajcie, na Instagramie czasami e, fajne wyprzedaże, więc jakbyście chciały, to zaglądajcie. E, po nowym roku będą, słuchajcie, buty, bo ja mam mnóstwo butów, które ani razu nie zakładałam. E, mam jeszcze mnóstwo ciuchów. To, co wam w ogóle wystawiłam, a to jest kropla w morzu. Ja mam e, naprawdę bardzo dużo ciuchów jeszcze pochowanych, po, poukładanych i naprawdę po ciąży no schudłam strasznie. E, więc te po prostu ubrania już na mnie nie pasują, są za duże. Ja w nich tonę, to są, słuchajcie, nowe rzeczy, ja praktycznie niektórych w ogóle nie nosiłam, to e, W tych paczkach jest, słuchajcie. Także jeżeli macie ochotę na wyprzedaż, to na Instagramie, słuchajcie, są też regularnie. Będę wystawiać lakiery Elisium, które używałam raz, mam cały zestaw, więc jak będziecie chciały, no to słuchajcie, dużo rzeczy będzie teraz po nowym roku na Instagramie. Szykuję zdjęcia, muszę też posprzątać, słuchajcie, garderobę. No i między innymi, słuchajcie, te ubrania poszły bardzo szybko. Ja robię w ten sposób, że po prostu wystawiam na Instagramie, robię snapy. I w ciągu dwudziestu czterech godzin po prostu piszecie mi, co byście chciały, pytacie się, czy coś jeszcze jest, robicie mi screeny ubrań, które chcecie. Ja wam to wszystko pakuję, wysyłam paczkomatem. No i tak naprawdę jest to mega, mega szybkie. Natan jakby hurtowo to wysyła, więc czekam do końca jakby zakończenia snapów, te dwadzieścia cztery godziny i wtedy później wysyłamy. W międzyczasie wy um, też mi dajecie znać, że już e, wszystko macie załatwione ze swojej strony. No i wam wysyłam, także czasami też wam podsyłam jeszcze jakieś kosmetyki ewentualnie jak mam, no bo słuchajcie, no tego jest dużo. E, Także wyprzedaże, wyprzedaże, tego jest, słuchajcie, bardzo dużo e, i po nowym roku ruszam e, z butami, z nowymi ubraniami. Także czekajcie, myślę, że będziecie zadowolone. I naprawdę bardzo fajnie, wszystko praktycznie zeszło, kilka sukienek zostało, także jestem zadowolona, bo e, zero waste, wy jesteście zadowolone, ja jestem zadowolona i ja na przykład e, w sensie teraz po prostu wymieniam trochę garderobę na mniejszą, więc no trzydzieści osiem, który ja nosiłam wcześniej, jest bardzo chodliwy, bardzo popularny, e, więc piszcie mi, jeżeli macie ochotę na wyprzedaże na dole, e, to na pewno coś pokombinuję. No idziesz Sawiś, jak ci ładnie idzie, proszę. Na luzie, nie? Wszyscy mówią, że to chodzenie takie straszne jest super, no.
Idziemy. No.
O, szmorcio.
Trzy, dwa kroki. Raz, dwa.
Dwa. No tak, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, do dywanu, dziesięć, brawo!
Bach, bach. Brawo!
Super.
No brawo, Ksawcie, brawo.
Co jest? No dobra, dziewczyny, ja się zabieram za przygotowania, bo w sumie już e, barszczyk jest gotowy. Teraz będę robiła sałatki, pokażę Wam e, później na szybko, jak zrobić to ciasto francuskie, bo to też może dla Was będzie fajna inspiracja. E, Natan pojechał wysłać Wasze paczki. E, no i słuchajcie, dzwoniłam się ze wszystkimi moimi koleżankami, życzenia, życzenia, żeby później nie było właśnie o dwunastej, wiecie, atakowanie telefonem. E, ja sama wolę troszeczkę złożyć wcześniej, ale moja mama powiedziała, że o dwunastej do mnie zadzwoni, że tradycja musi być. E, babci już złożyłam życzenia. E, no i ze wszystkimi się zgadałam, tylko jeszcze z moją Olą muszę się dzwonić, bo jest w pracy, więc e, no Ola właśnie dobrze, że nie pracuje w same Sylwestra, ale jeszcze przed chwilę jest w pracy, więc e, zaraz sobie z nią pogadam, a tymczasem no, takiego mam małego pomocnika i słuchajcie, będę robić dwie sałatki. E, jedną zrobię taką jarzynową e, z ziemniaczkiem, e, cebulką, marchewką, ogórkiem. Nie wiem, czy jabłka też dodam, zobaczymy. A druga, sio, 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 tej marchewki. A drugą zrobię sobie ze śledzikiem, z O, też z ziemniaczkami. Gotowałam w zasadzie tradycyjnie w mundurkach, a buraczkami i jutro też Natan zetrze do obiadu, bo mamy jeszcze zamrożone mielone, także taki noworoczny obiad. Eee, I śledziki, także dwie sałatki do wyboru. Natan pojechał po pierogi, e, będą do barszczu czerwonego. E, no a tutaj mały pomocnik kombinuje, co by tu e, zepsuć, bo już słuchajcie, włożył mi e, rękę do kawy. E, no, także tak funkcjonujemy w kuchni. Bobby zawsze ze mną. No cześć, co tam?
No nie ma Łomży brać Heinekena bezalkoholowego?
Jeszcze raz.
Nie ma Łomży brać Heinekena bezalkoholowego w Polsce?
Może być, może być.
E, pierogi dwie paczki czy jedna?
E, mogą być dwie.
No i... No dobra, sok wziąłem malinowy.
Dobrze, może być.
No dobra, to tyle.
Dobra.
Bułki i tyle.
A dużo jest ludzi?
No sporo.
No sporo, no dobra, no to jak coś, to tam wracaj.
No dobra, dobra, no pa.
No, trzymaj się, papa. Która jest godzina? Maciu śpi. To co, kładziemy go?
Kurde.
No, Nie zjadł nawet kaszki, tak padł. Jaki był zmęczony.
Jaki Sylwester, taki nowy rok.
Zapowiada się dużo drzemek. Chyba mam farta, będę spała trochę więcej. Ty też. No dobra, ja sobie idę ogarniać, a najpierw jego. Może będzie chciał się ze mną przytulić i spać, nie?
Takie.
Tak? No, myśleliśmy, że Ksawcio pójdzie spać, ale nie, oczywiście. Wiecie co, trochę u nas też strzelają, więc mi się wydaje, że on po prostu się przebudził, usłyszał te, um, wiecie, wybuchy petard. O, no właśnie, tak to było. Tak? Tak to było? <laughs> e, no i troszeczkę z nim jeszcze pobędziemy. Natan oczywiście liczy na to, że on pójdzie spać, ale zobaczymy. E, także przy okazji e, takiego noworocznego vloga życzymy Wam spełnienia marzeń. Przepraszam, że z łazienki, ale kończę właśnie nagrywać dla Was domowe spa, także no jak widzicie, działam nawet <laughs> w nowym, starym roku.
Słuchajcie, spełnienia marzeń, przede wszystkim zdrówka, żebyśmy były w kontakcie na bieżąco, bo naprawdę wiadomości, które od Was dostaję, są po prostu super. Jestem z Wami w komentarzach zawsze, jestem z Wami w wiadomościach prywatnych, czy na Facebooku, czy na Instagramie. Także piszcie, dziewczyny, jeżeli macie jakieś pytanka. Doradzam Wam na bieżąco, mam nadzieję, że dobrą i sprawdzoną pielęgnację, więc widzimy się w kolejnych filmikach w nowym roku. Mam nadzieję, że będzie Was więcej i będziemy na bieżąco ze sobą w kontakcie, bo o to też chodzi, żebyście mając pytania dostawały też odpowiedzi. Także sobie życzę przede wszystkim dużo zdrowia, inspiracji i przede wszystkim rozwoju kanału i wielu planów, które sobie wymarzyłam na kolejny rok, żeby się spełniły. I Wam również tego życzę. Przede wszystkim zdrówka, radości, takiego, taki, e, takiego zaangażowania w tę pielęgnację, o której mi piszecie bardzo często w komentarzach i tej pogody ducha, którą macie, bo ja naprawdę widzę, że jesteście mega sympatyczne, fajne dziewczyny. No, także pasujemy do siebie. Ściskam Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnych vlogach, filmikach pielęgnacyjnych, a w kolejnym oczywiście będzie domowe spa. Także do zobaczenia, trzymajcie się, hej!